Cześć, z tej strony Piotreix. Dzisiaj będziemy grać ponownie w Projekt Highrise. Jak pewnie pamiętacie, ostatnio zrobiliśmy trochę biur, zrobiliśmy trochę kawalerek, żeby zrobić questa oraz postawiliśmy sobie 4 sklepy. Teraz chciałbym ulepszyć ten magazyn na duży magazyn z DLC, żeby było można postawić 11 sklepów więcej, bo wtedy będziemy mieli porządniejszy przychód. Ale jeśli wyburzymy ten magazyn, to oni się zaczną wściekać, więc co mam zamiar zrobić? To jest postawić dodatkowe 10 płytek. Teraz zaczekamy, aż oni nam to wybudują. Ale oni najpierw będą nam chcieli wybudować to, więc musimy zaczekać, aż nam to wybudują. Wtedy przeniesiemy ten magazyn tutaj, ten wyburzymy, tu postawimy duży, ten wyburzymy i tą przestrzeń usuniemy. Dzięki temu będziemy mogli bez ich wkurzania się przenieść magazyn. W sensie zmienić go na większy w sumie. Więc no. Od razu sobie postawimy szablony na kilka innych sklepów. I tak jak mówiłem, tutaj będziemy mieli taką wielką galerię handlową. Dobudujemy jeszcze jedno piętro, żeby można było postawić więcej sklepów. Więc nie postawię tego teraz. Okej. Więcej sklepów. I wiecie co? Najprawdopodobniej zrobię to tak, że po prostu dobuduję tutaj kolejny filar. I tutaj dobudowujemy kolejne piętro. Dzięki czemu automatycznie będziemy mogli postawić więcej sklepów. I dokładnie 15 sklepów. Oni nam to szybko tutaj wbudują. I nadal jesteśmy na przychodzie. Mamy już nawet trochę kasy. Można by było to na coś porządniejszego wydać. Jak na przykład chociażby zwykłe kawalerki. Jednoosobowe mieszkania. Gęstość zaludnienia. Czy ja to chcę robić? Jeszcze nie. Myślę, że jak na razie weźmiemy potencjał mieszkaniowy i przemożna zamożność. Ej, przemożną zamożność mamy prawie skończoną. 90%. Aha, nie to chciałem wziąć, ale okej. A więc budujmy nasz drugi magazyn. Magazyn. Tutaj. Chwila, ten jest zablokowany, bo potrzebujemy 3 prestiżu. A no to szybko nam to pójdzie, bo potrzebujemy jednego człowieczka więcej. Co możemy teraz szybko zrobić chyba. Tak, bo wiecie co, w miarę szybko to możemy zrobić. Najłatwiejszym sposobem jest chyba po prostu dodać tutaj kolejny rząd. Ale ja tego nie zrobię. Jak widzicie, już mamy odpowiednio duży prestiż. Dzięki czemu teraz możemy wymagazać ten magazyn. Ale to zrobimy dopiero za chwilę. Okej, więcej sklepów.
Będziemy mieli tu idealnie 15 sklepów, więc to będzie jednak trochę przychodu. Bo skoro jeden taki sklep daje nam 300 dolarów, no to ile to będzie? Z 4,5 tysiąca dodatkowo. No to wtedy automatycznie od razu będziemy mieli 10 tysięcy przychodu dziennie. Oczywiście przychodu mamy, oczywiście czynszu mamy 9 tysięcy już, ale ja nie mówię o czynszu, ja mówię o przychodzie. Czyli tym zielonym, licząc koszty obsługiwania. No. A i tak w ogóle przepraszam, że dzisiaj nie ma kamerki, ale nie byłem w stanie jej użyć. Więc po prostu postanowiłem, że nagram odcinek bez kamerki. A i poprawiła się najprawdopodobniej jakość mikrofonu. To dlatego, że już nie użyłam mikrofonu w moim komputerze, tylko mikrofonu w moich słuchawkach. I bum. I nadal mamy, jak widzicie, 61 osób. I głównie to jest obsługa, ale najwięcej to jest biur. Tak więc postawimy sobie zaraz ten duży magazyn. Jak widzicie, wygląda on tak, no nie różni się on zbytnio, w sensie różni się w kilku aspektach. Ale wygląda dosyć podobnie. Mamy tu biurko, mamy półki, mamy jeszcze wjazd garażowy, ale nie wiem, po co wjazd garażowy na piwnicy poziomie drugim. No chyba, że gdzieś tam będzie wyjazd z tyłu. I duży magazyn, automatycznie się wszystko przemieściło, więc teraz możemy to wyłączyć i jak widzicie mamy problem. Tu potrzebujemy schody. Na czas worku. Jak na razie. Bo oni nie mogą przez to piętro przyjść, co by mieli tu przelecieć. Więc musimy im zbudować actually osobne schody. I jak na razie możemy chyba zbudować więcej sklepów, tak jak mi się wydaje. Tak, ostatnio postawiliśmy to, więc teraz kwiaciarnia, sklep z alkoholami, sklep z suwenirami, sklep z nagraniami już nie, więc po prostu zaczniemy powtarzać sklep od początku.
Okej, mamy duży magazyn zapełniony cały i jak widzicie, to będzie rzeczywiście dodatkowy przychód. Ale zapomnieliśmy podpiąć kabelków i to był zły błąd. Bo teraz oni się na nas zaczną wkurzać. Nie pamiętam niestety, które rzeczy potrzebowały telefonii. A w dodatku nie mamy nawet średniej telefonii, więc nie jest dobrze. Nie, nie posiadam stacji metra i nie mam 100 odwiedzających. W sensie 100 osób. Ale mogę postawić tutaj sobie przystanek autobusowy i to chyba będzie w miarę dobra decyzja. Więc postawimy go tu i jak widzicie, postaw stację autobusową. Podróżujący z pewnością docenią bliskość sklepu i restauracji w twoim budynku. No tak, docenią. Dzięki czemu będziemy mieli więcej klientów w sklepach i restauracjach. Tak, tu oczywiście ostatni sklep potrzebuję. Wygląda na to, że z suwenirami sklepy nie potrzebują. Apteka. Gdzie są suweniry? Elektronika. Księgarnia. Co się dzieje? Mamy dwa takie, dwa takie, dwa takie. Dwa takie, dwa takie. Dwa takie. Dwa takie. I trzy tamte. Nie ogarniam, co się dzieje, ale okej. Oho, i zaczęło nam brakować prądu. 55% zapotrzebowanie. Wiecie co? Pójdziemy na maksymalizm. I postawimy to. Bo zawsze nam się to przyda. I w ogóle czemu jeszcze nie postawiliśmy biura naprawy? To nam się przyda, bo mamy tu zepsuty szyb windy. I on nie może tak ciągle być. Okej, wy nam się wkurzyliście, bo potrzebujecie usług butelkowanej wody, więc szybko wam je postawimy. Okej. Woda butelkowana, zaraz będziecie mieli. Coś jeszcze potrzebujecie oprócz wody butelkowanej? Nie, tylko woda butelkowana. A nawet nie potrzeba tego. Ale zawsze będzie lepiej, jeśli będą mieli lepszy humor.
Mamy trochę sklepów, to teraz myślę, że w miarę możemy wziąć tego questa. To jedna sypialnia, to nie dwie. Czyli jedna sypialnia, nie mieszkania. I teraz ja na to bym poświęcił kolejny budynek, bo tutaj mamy taki jakby ala biurowiec, tutaj mamy sklepy i restaurację, a tutaj będziemy mieli budynek mieszkaniowy i tak chyba najbardziej będzie sensownie. Więc postawmy sobie tutaj szybko coś takiego. Jeśli dobrze myślę, tak, coś takiego. Prąd, woda i jednoosobowe mieszkanie, czyli 3, 3, 2. 3, 3, 2. Myślę, że 4 mieszkania na jedno piętro to będzie w miarę dobrze. Albo nie wiecie co, damy 5. I teraz tutaj po drugiej stronie winda druga. Jak będziemy mieli dwie windy, to będzie nam lepiej się obsługiwało i tylko to po środku będzie takie w miarę niezadowolone. Chciałem dać śmietniki na parterze. Na parterze możemy zawsze dać sobie restaurację jakąś tutaj, gdzie będą śmietniki, bo to i tak będzie cuchło, a restauracja, a budce z jedzeniem dokładnie nie będzie to przeszkadzało. Tak więc myślę, że możemy spokojnie postawić dwa piętra takiego budynku, bo 10 mieszkań, a nie, potrzebujemy 16, no to postawimy czteropiętrowy blok jak na razie. O kurde, oni też potrzebują prądu. Wiecie co, ja nie będę sobie tak ograniczał, że będę po prostu po piętrze każdym rozdawał tak prąd, żeby idealnie było. Ja po prostu pociągnę na całe piętro. Bum, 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 bum. Prąd, brum, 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 brum. I oto nasz budynek. Jak na razie, jak widzicie, mamy trochę tego, więc chyba niedługo odblokowywuję sobie funkcjonowanie. Ale do tego potrzebujemy biuro funkcjonowania, które w sumie ile kosztuje? Funkcjonowanie. Ej, ono nie jest zdrowe i można je stawić na parterze. Co powiecie, żeby tutaj dobudować dodatkowe piętro? O! Stawimy biuro funkcjonowania i będziemy mieli 5 pracowników do budowy. Tak chyba będzie najlepiej wtedy. Bo wtedy będziemy o wiele szybciej wszystko budować.
Tak więc dajmy mi chwilę, żeby to zbudować. Szkoda, że nie ma takiego czasu 3, że na przykład godzina idzie w sekundę. I by w kilkanaście sekund było to gotowe. To by było fajne. Ale jakby na przykład, nie wiem, to było wstępne z jakimś Game Passem, na przykład Las Vegas, że jest czas potrójny i to jest dwukrotna prędkość podwójnego. Taki super szybki. Albo gdyby był na przykład Game Pass dla budowlańców, który by dodawał nam nowe opcje budowlańców. Że na przykład, nie wiem, możemy mieć 10 budowlańców. To też by było fajne. I tak jak się pewnie domyślacie, odcinki z tej serii będę wrzucał każdego wieczora przed godziną 22. Żeby nie było tak zbytnio późno. Normalnie bym wrzucił o wiele wcześniej odcinek, ale dzisiaj nie mogłem. Nie byłem w stanie wcześniej wrzucić. Mamy proste. Co potrzebujemy na zaawansowane? Restaurację zaawansowaną. No to wy chyba wiecie, co ja chcę zrobić. Kolejne piętro. Kolejny szybowy windy. I trzeba będzie postawić kablówkę w końcu. Jak na razie w ogóle te dwa telefony bardzo dobrze sobie radzą. Więc wiecie, co ja zrobię? Boom. Boom. Dobra, musiałem się przez chwilę zastanowić. Boom. Postawimy dużą wodę. Mały gaz. Średnią kablówkę. I powinno być w miarę dobrze. Tak, budynek nadal się trzyma. Oczywiście trzeba jeszcze odremontować właściciel tych pięknych biur, których biura są nadniszczone. Tych pięknych mieszkań i w sumie tych pięknych restauracji najbardziej. No. W sumie to mamy tylko restaurację i biuro, bo mamy tu ile? 6 restauracji i jeden sklep. Nie, mamy 7 restauracji. Tak, mamy 7 restauracji i jeden sklep, więc to prawie w 100% będą biuro. Nie biuro. Restauracje i sklepy. Możemy także postawić te luksusowe, bo te też potrzebują. O jacie. 401 dziennie, a to ma 307, 500 dziennie. To te stawiamy.
No, te stawiamy. No i z tymi mamy problem, bo będziemy musieli znowu zrobić małą przebudowę. Średni gaz, żeby postawić. To będziemy mieli od razu te takie bardziej zaawansowane, najlepsze mieszkania, które dają nam pół tysiąca, no to to będzie 10 tysięcy czynszu. Nice. Tylko najpierw potrzebujemy restaurację średnie. A ja oczywiście jak głupek postawiłem to, więc najprawdopodobniej po prostu zrobimy bum, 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 bum. Żeby szybciej nam to o wiele wybudowali. Wtedy wybudujemy restaurację, trzecie piętro, potem czwarte piętro i tak będzie najszybciej. Wiecie co, po drugiej stronie też postawimy śmietniki, bo czemu nie? Że jakby się któreś zapełniły, bo jednak będą mogły się zapełnić. A jak się wszystkie zapełnią, to pójdą najwyżej do tego budynku. Też tak zawsze mogłam zrobić. Zarabiacie, żeby się utrzymać? Tak. Nawet macie niezły przychód. I 6000 przychodu. Mamy bardzo dużo pieniędzy. Nie wiem, na co je wydać. O co wam chodzi? Czemu wy stoicie? Nie mogę dotrzeć tam, gdzie potrzebuję, ale gdzie? Nie rozumiem. Co? XD, nieważne, whatever. Czemu wy stoicie? Nie mogę dotrzeć tam, gdzie potrzebuję. Czemu nie możesz tutaj dotrzeć? Bardzo prosto, windą zjechać. No co wam chodzi? Na zewnątrz panuje prawdziwy skwar. Zapotrzebowanie na energię elektryczną do klimatyzatorów przeciążyło sieć. Elektrownie są w stanie wykorzystać tylko ułamek tego, co zwykle. Do czasu ustąpienia upałów wydajność elektrycznych środków użytkowych jest na poziomie 75%. O kurde, rzeczywiście 112 tylko mamy. Ale chociaż zaczęli nam to budować. Więc teraz funkcjonowanie. Boom. I unlock. Nowe biuro konstrukcyjne.
Ono ma 7 albo 8, jak dobrze pamiętam. Tak, ono miało 7. Odcinek się robi trochę długi, więc wiecie co? Myślę, że wybudujemy tę restaurację, zrobimy to większe biuro, odblokujemy jeszcze większe biuro i te mieszkania jednoosobowe zostawimy już na kolejny odcinek. I tak zrobiliśmy dużo w tym odcinku. Tak więc, jak duża jest ta średnia restauracja? O, duża jest. No to co, dostawimy sobie tutaj takie rozszerzenie. I będzie chyba w miarę dobrze. Średnia restauracja. A tutaj ile będziemy w stanie? A tutaj musimy 3 rozszerzenia. Okej. No buduj to. Będziemy mieli łącznie 5 restauracji. Fast food, lubię to. Tania restauracja. Sklep z kanapkami. A i jeszcze trzeba oczywiście postawić śmietnik. Więc postawimy sobie na szybko śmietnik. I... O kurde, wy już to wybudowaliście? Szybko to wybudowali. Tak więc wodę też potrzebujemy. Więc podepniemy sobie na szybko wodę. I będzie dobrze. Tak, już się nie wkurzacie, to dobrze. Gdzie oni jeszcze mają coś do wybudowania? Bo nie ogarniam trochę. Aha, nie mogę. Jakbym wyburzył to biuro, to bym mógł je postawić. No. No tu budujcie. Żebym mógł to zbudować. Bo chcę wydać to. Co bym jeszcze mógł zrobić? Transport publiczny, małe dzieła sztuki. No nie, no to bym jeszcze politykę zbudował, ale to nie w tym odcinku, w następnym bym co zrobił dopiero. No i co, tutaj restaurację kolejną. No i co, kiedy mi wybudujecie? O, w końcu możemy biuro postawić większe. Będziemy mieli teraz 5 konstruktorów, co oznacza, że będzie nam się mega szybko budowało.
Okej. Czwarta. Koszmar. I piąta restauracja za chwilkę. Na jedną płytkę potrzebujemy. Okej. Pizzeria. No i co? Tak wygląda nasz budynek. O kurde, prądu, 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 szybko prądu. Okej, na szczęście zdążyliśmy. Tak wygląda nasz budynek. Mamy w nim 4 windy. Mamy w nim duży magazyn. Mamy w nim 15 sklepów, 5 dużych restauracji. Mamy w nim łącznie 6 śmietników, 20 biur, 10 kawalerek. I co? To by było na tyle. Ja bym Piotreix. To było Projekt Highrise. Zapiszemy oczywiście jako YouTube 2. Zapisz. Jesteśmy teraz w stanie wyjść i zakończyć ten odcinek tak jak poprzedni. Ja byłem Piotreix. To było jeszcze raz Projekt Highrise. I cześć.